Ups, przepraszam. Czekaj, poczekaj. Ajurweda składa się z dwóch członów, to jest ajur, życie, i Weda, wiedza, czyli wiedza o życiu. No właśnie.
To jest, to jest, to jest
Ale to zrób sobie z kardamonem. Wcale nie medycyna, tylko całościowo wiedza o życiu. Kardamon dodany do kawy neutralizuje działanie negatywne kofeiny. No, poślijcie sobie dalej. Jeśli teraz nie zadbamy o siebie, żeby zrównoważyć te dosze, to w przyszłym roku wylądujemy prawdopodobnie z jakimś tam katarkiem, zatokami i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tak, drobniutko, te, te daktylki drobniutko, jak najdrobniej, żeby... Natomiast cukier balansuje cynamon. Cynamon, żeby się nie wchłaniał cukier do krwi. Mówi się w Indiach na niego, że to jest naturalna insulina. Jak ktoś ma podwyższony cukier albo wysokie ciśnienie, ale nie za wysokie ciśnienie, tylko takie trochę ciśnienie, nie, nie dwieście, nie dwieście, ale sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt, to pół łyżeczki cynamonu z wodą obniża cukier i obniża ciśnienie. Nie bez przyczyny też, popatrzcie, okres jesienno-wiosenny to są te okresy, gdzie jest najwięcej zachorowań, gdzie się namnaża najwięcej wirusów, bakterii, pleśni, grzybów, tak? To jest ten czas teraz. Hmm?
Aha. Tylko zasypujesz, nic nie robisz?
Najprostsze, nic więcej nie robisz.
I samo się to tam...
Samo się zrobi. Przejdzie aromatem laski wanilii, przejdzie aromatem, dajesz słoik, zasypujesz laskę wanilii i za chwilę masz cukier waniliowy.
No laska, no laska się
Laskę wanilii, bo więc już nie chciałabym mieszać tu zwierzęcego żadnego produktu.
Aha.
No. Jeszcze troszeczkę.
Muszę przynieść śrubokręt i rozkręcić to, zobaczyć.
To wcześniej yy, dawać...
Wyłącz to z prądu. Na chwilę. Niech się zresetuje. Dwie, trzy minuty.
Te serki. Mm.
Wszyscy jedli.
Mm.
<clears throat> Ale były pyszne.
Pyszne, nie?
Mamy migdały posiekane?
Zostało pół paczki.
No to dajcie.
Ale nie posiekane.
A to posiekane potrzebujemy. Daktyle.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze moment.
Wodę mamy gorącą?
Niby, niby już wystarczyło.
Mamy gorącą wodę?
Yy, to pewnie tam jest już.
To są daktyle.
Tak. Już mieszaj, mieszaj, bo to się pali. Tak, poproszę. Te rodzynki jeszcze. Pokaż. Okej. Tak, i popatrzcie, i zalewamy, mieszaj, mieszaj.
Hała.
Tak.
Aha, bo to było, yy, jest na, na pół kostki masła, ty robisz podwójnie, nie?
Tak, ja robię super.
Szklanka samoliny w grysiku.
Tak. Bo ono się nie pieni tak fest. On.
No pieni się, pieni się, ale nie tak, nie fest, no.
Ale nie fest. No, widzisz, jakbym go troszeczkę jeszcze dała mu trochę więcej tego, to ono zacznie bulgotać.
I ono... I tak trzymasz go, aż, aż piana zniknie, tak?
Aż pienia się zrobi skorupką.
Piana zniknie.
Nie mieszamy go. <laughs> Nie mieszamy.
Ale muszę, może bulgotać?
Może bulgotać, może, może. Czekaj.
Ja myślałam, że nie.
Bo ja go, widzisz, już, już poszalałam.
Ale nie tego.
Co?
Raczej nie, tak nie odgarniamy tego, nie? Tylko niech się samo robi, nie?
Tak, nie odgarniamy. Właśnie to jest to, że tego nie odgarniamy. Absolutnie nie.
Ja to odgarniałem, nie poprzednio.
Czekajcie, bo tu jest trochę mi się oleju kokosowego, żebyście się nie poślizgnęli tu.
Nie, ja, ja nie zbierałem, ale a, chociaż też zbierałem trochę, no.
Nie, nie zbieramy.
Odgarniałem. A właśnie.
Nie zbieramy tego.
Przyszedłeś i dałeś mi znać.
Patrzcie, jak fajnie.
No to miło.
Rodzynki to też damy do tamtej.
Dobrego, dobrego serca.
Hinga. Dobra.
A to nie, to dobrze, dziękuję.
To przyniosę taki pojemnik, żebyś to zrzucało do tego.
Wiecie, żeby podkręcić słodki smak, to znaczy, że się daje szczyptę soli, nie?
Ty jesteś agent, ja ci powiem, ale, ale zepsułeś mi Zeptera tym sposobem.
Znacie to? No. Co się stało?
Nic, no zdechło, wszystko się kiedyś kończy, ptaszek drogi.
Trzeba wyłączyć z tego, z gniazdka i włączyć.
Na pół godziny trzeba to wyłączyć.
U...
To masełko mieszamy?
Mililitrów.
Tak, tak, tak.
A cynamonu to tak ile? Dwie szczypty? Szczypta, dwie szczypty?
Tak, jedną czwartą łyżeczki. Jedną czwartą łyżeczki.
Jedna czwarta cynamonu.
Mhm. Tak.
A tego, co tam jeszcze było?
Kardamonu.
Kardamonu.
Mhm. To wszystko masz.
Ale nie, nie piszę ile.
Kardamonu też jedna czwarta. Do smaku, bo czasami dla was będzie za dużo to, nie?
No właśnie. Ja wiem, ale, ale...
Za dużo.
No wiem, ale mniej więcej tak.
Także... Mhm.
Kardamonu.
To są bomby mocy, a to są...
A tego aromatu ile? Dwie krople?
Nie, ja tak w, po, po, łyż, po łyżeczce.
Więcej. Po łyżeczce.
Po łyżeczce.
Pół łyżeczki.
Ale ty możesz po pół. Na jedną porcję po pół.
Pół łyżeczki. No właśnie chcę sobie zaznaczyć, bo ja lubię mieć tak aromat yy, waniliowy pół łyżeczki.
Tak. Po pół. Mhm, tak. Mhm. Tak ja, Jerry, jeszcze musimy jedną pokroić potem.
To jest jakby jak gryź.
Grysiczek. Dokładnie.
Po prostu kasza manna.
Po prostu tak. Ale jeśli będziecie chcieli jakąś z innej firmy, to będzie to samolina. Gdzie jest masło klarowane? Mogę poprosić o masło klarowane? Podajcie mi, dziewczyny, masło klarowane. Czasami robię je tylko tak. A czasami mieszam po prostu sezam z, z wiórkami kokosowymi, tylko już nie zmielonymi.
No.
Nie? I to już jest takie o.
Ale to z dwóch kolorów.
Ja właśnie sobie ten, ja tylko właśnie.
O, i ona taka fajna jest, dosyć duża. To jest naprawdę, słuchajcie, dużo różnych mikroelementów. Tak dwie takie kulki to jest wystarczające. No, tu są. Ceptera przywiozłam, miałam zwykłe.
Cukru z prawdziwą wanilią.
Tak, zaraz. I to się ma tak zrobić, żeby to miało kolorek brązowy. Pięknie.
Następna pozycja mieszający z <laughs> Musi być.
I jemy, jeszcze herbatę robimy, już jemy.
Musi być, tak.
Herbatę się robi szybko.
To znaczy z prawdziwą wanilią.
O, z prawdziwą wanilią. Nie wanilinowy, który powoduje...
To jest to? Nie cukier waniliowy, tylko...
Nie wanilinowy. To jest wanilia, a nie wanilina. Wanilina powoduje Parkinsona. Były chyba z dwadzieścia lat temu już badania na ten temat.
Żartuję.
Tak. Cukier w sklepie jest wanilinowy. Wanilina, który ma podobny smak do wanilii, ale to nie jest wanilia. O, dobra.
Ale to...
Te banany posiekane?
Tu, super. Tylko tyle? Jeszcze dobrze.
Nie, nie, jeszcze nawet to już mi się, mi się
Tak, tak.
Czemu napisane waniliowy patyk?
zmieszczą do garnka.
Wanilia. Musisz mieć wanilię. Aromat waniliowy mi się wylał. Ja
Mieliśmy nie próbować. Mogę spróbować cukru tego?
wylałam. To.
Ja bym chciała zobaczyć, jak to smakuje właśnie.
O no, no.
Damy kokosowego.
No ja wiem.
No bo niestety. Wylałam. Wylało się w aucie.
Jakie cukierki nawet, nie?
Ale słuchajcie, inny posmak zupełnie niż cukier trzcinowy, zupełnie.
No wylał się. Tak, bo on ma melasę.
I jest dobre to, takie jak jeszcze coś właśnie męczy.
On jest, słuchajcie, nie jest rafinowany. Czyli to jest normalnie gotowana, najsurowsza trzcina cukrowa.
Jak to kroić, przepraszam?
Tak, tak, drobno, drobno.
Na drobno?
Tak. To jest, słuchajcie, trzcina słodkie, ale wiecie, jak jest upał w Indiach, to oni robią z tego takie napoje, to się nazywa cane sugar, takie cane sugar, to jest taki, taki napój. I to y, trzcina cukrowa powoduje, że się nie jest gorąco i nie chce się pić. Mhm. Tak ładnie to idzie, proszę.
Sen, grysik poproszę. Mieszanka samoliny grysik.
Rewelacja.
Halawa, typowe słodycze.
Same pyszności.
Tak, poproszę. Tak, ono już jest, czekaj. Tak, tak, tak. O, ja to tak zostawię, bo to już jest praktycznie gotowe, zostawiamy.
Mhm.
Spoko.
To jeszcze możemy to tu sobie, słuchajcie, dać na górę, a my robimy herbatę.